GunTalk Music.
Witam Cię, Kazie.
Siema Kałach.
Jak Ci się podoba finał w tym roku?
Bardzo mi się podoba finał w tym roku. Uważam, że poziom jest wysoki i wyrównany, według mnie lepszy niż rok temu i też atmosfera jest lepsza mimo paru kwestii, które gdzieś tam padły nie takie.
Zauważyłeś mimo komentarzy na internecie, że freestyle umiera, klub jest dzisiaj pełen po pęka szwach, jest więcej ludzi niż w tamtym roku?
Tak, zauważyłem, ale wiesz co, według mnie komentarzy w ogóle nie ma co słuchać i nie ma co czytać, bo to jest bez sensu, jeden z drugim baranem coś napisze, a w ogóle nie tworzy tej kultury, więc nie ma co się tym przejmować. Wszystko dzieje się tu, w klubach i, i u nas tak naprawdę, to jest nasza rodzinka.
Kto prócz ciebie, kto prócz ciebie dzisiaj jest twoim czarnym koniem?
A prywatnie mam nadzieję, że Osec, a tak publicznie to pewnie Koro, ale trochę zmarnował szansę przed chwilą.
Oset? No tak, Koro, co sądzisz o zachowaniu Kora, o tekstach o ojcu na freestylu? Masz jakiś komentarz do tego?
To znaczy to, żeby nie było jak w wywiadzie, że ubliżam, nie ubliżam, według mnie po prostu jest to niemęskie zachowanie i nie powinno być takich rzeczy tutaj.
No i
Jeżeli Spartiak powiedział, że jego ojciec nie żyje, a ten mu po tym pojechał, to jest to szmaciarskie zachowanie. Nie oceniam Koro jako całego, to zachowanie było szmaciarskie i tyle.
no mi też się bardzo nie podoba, już rozmawiałem o tym, ale Koro jest jaki jest, jest po prostu pewny siebie, może nawet chwilami za bardzo.
To nie jest kwestia pewności siebie, nie wiem, wychowania może, ale jakby nie mi to oceniać, tak? Każdy żyje według własnych zasad.
Wiadomo, jak ci się do tej pory bity podobają, D J serio sprawdza się?
Bardzo.
Bardzo.
Bardzo. Grubas się zawsze sprawdzał, ale mega fajnie, że jest serio. Ludzie chcieli go na W B W. Jak tylko wyszedł, to od razu żywo zareagowali, zaczęli krzyczeć jego ksywę, więc mega.
Ryba jest dzisiaj zdecydowanie faworytem publiki, można powiedzieć, prawda?
Jest. Ale jest też, jest też w mocy. Wiem, bo walczyłem z nim przed chwilą, jest mega w mocy.
Ryba jest... Czy masz może jakieś rady dla młodych adeptów freestylu, jak to trenować, jak się rozwijać, jak robić progres?
Wiesz co? Chyba nie, nie mam rad. Jedyne co mogę powiedzieć, to każdy powinien według mnie ćwiczyć sobie po prostu, nawijać pod jakieś tematy, które może sobie wziąć skądkolwiek tak naprawdę, ale wydaje mi się, że to jest kwestia tego, że musi to czuć po prostu.
Powiedz mi, czy dużo ostatnio jeździsz po bitwach, dużo freestylujesz?
Nie, freestyluję tylko na bitwach. W ogóle nie, nie ćwiczę, nie mam czasu na to, więc freestyluję tylko na bitwach, gdzie w sumie jestem rozstawiony i wydaje mi się, że powoli nie będę miał już na to za bardzo czasu i też jest czas na to, żeby odejść, a nie, a nie krążyć dziesięć lat po scenie.
Rosnąć trochę.
Co miałem zrobić, to zrobiłem i wydaje mi się, że wkrótce gdzieś tam będę przechodził bardziej do oceniania niż y, nawijania, ale na pewno jeszcze na paru bitwach się pojawię.
Czyli w przyszłym roku jeszcze będziemy mogli się zobaczyć.
Na W B W? Zobaczymy, w jakiej roli.
Mam nadzieję, że jurora lub prowadzącego, bo z tego co Dolar mi mówił, bardzo fajnie jest prowadzić, bo nie trzeba tych werdyktów ciężkich podejmować. Także prowadzący to jest klatka najlepsza rola.
Ale w jury też bym chętnie zasiadł. Bardzo się skupiam na każdym wersie, każdym punchline i, i wszystkim, co trzeba.
Także organizatorzy, Kaz bardzo chętnie nas będzie w jury.
To na pewno.
Jak najbardziej, powiedz mi, kto jest twoim stylistą.
Kto jest moim stylistą? Obecnie Zara z promocji. I Zalando też z promocji, jak zawsze.
<laughs> No cóż, no, freestyle jeszcze nie daje tych pieniążków, że można było kupować drogie garnitury, ale mam nadzieję, że to będzie się zmieniało.
Daje mi to pracę.
Powiedz mi, co najbardziej kochasz we freestylu?
Swobodę.
A czy uważasz, że freestyle cię rozwinął?
Tak. Tak. Jeśli chodzi o samą semantykę, to zupełnie inaczej postrzegam rzeczywistość dzięki temu, że wyszedłem z tym freestylem do ludzi i osiągnąłem w tym bardzo dużo.
I ostatnie pytanie, czy będziemy mogli usłyszeć coś od ciebie studyjnego?
Tak. W przyszłym roku jestem pewien, że tak. Nie mówię, w jakim miesiącu, co to będzie i tak dalej, ale myślę, że tak. Na pewno będzie numer na, na jednej fajnej składance i niedługo klip z Babincim.
Na jakim kanale?
No u Babinciego to na nowym labelu, a co do moich numerów to, to jeszcze nie wiem, na jakim kanale, bo to zawsze jest kwestia dogadania, a czasem jest tak, że ktoś coś ogłosi, a potem z dupy wychodzi, że zupełnie nie.
Także zapraszamy, sprawdzajcie Kaza.
Strzałeczka.
Dziękuję bardzo, powodzenia.
Dzięki, Kałach.
Dzięki.
Elo.